Za nami, proszę Państwa, kolejny panel w ramach tegorocznej edycji Kongresu Energetycznego DISE we Wrocławiu i komentarze po panelu, gdzie tematem przewodnim był zielony przemysł. Artur Warzocha, wiceprezes do spraw korporacyjnych, Grupa Tauron. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zielony przemysł chce być nadal zielony, panie prezesie?
No, z tego, z tych głosów, które usłyszeliśmy, wynika, że tak, że są tym przedsiębiorcy zainteresowani. E, przyznam szczerze, że jeszcze trzy cztery lata temu to nie stanowiło jakiegoś wielkiego problemu. E, my sobie być może nawet sami nie, nie do końca zdawaliśmy jako grupa energetyczna sprawę z tego, że na rynku pojawia się coraz więcej przedsiębiorców, producentów różnych dóbr, którzy <clears throat> coraz częściej zaczynają zadawać pytania na temat źródła pochodzenia naszej energii, czyli tym samym naszych usług, czyli energii elektrycznej dostarczanej do, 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 do nich jako do klientów końcowych, którzy wykorzystując tę energię wytwarzają określone dobra. Dzisiaj to, te, to pytanie praktycznie stało się powszechne, zresztą mówi się o tym nie tylko, w, na li, to, to ten dialog występuje nie tylko na linii przedsiębiorca, a dostawca energii, ale również na ten problem zwracają uwagę równie, praktycznie wszystkie instytucje finansujące, a przecież my też z nimi kooperujemy i też musimy składać stosowne deklaracje na temat tego, i ile nam jeszcze tego śladu węglowego pozostały, pozostało w, naszej, w, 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 nasze, w naszym prądzie, że tak to, to określę. Także to jest istotne pytanie. My od jakiegoś czasu staramy się znaleźć na to odpowiedź i dopasować swoją ofertę dla przedsiębiorcy w taki sposób, żeby on mógł śmiało zaraportować przed wszystkimi tymi instytucjami czy klientami, którzy też ich przecież o to pytają, że prowadzą efektywne, efektywne energetycznie przedsiębiorstwo i tym samym nie zanieczyszczają środowiska tak, jak do tej pory to było powszechne.
Bo rozmawiając o zielonej gospodarce, nie możemy, nie możemy z tego dialogu wyłączyć też samorządów. Tutaj również jest cały czas duże zainteresowanie zieloną energetyką?
Tak, coraz więcej samorządów stawia na odnawialne źródła energii, przede wszystkim umożliwiając swoim kontrahentom czy przedsiębiorcom, którzy operują na ich terenie, możliwość budowania czy to farm wiatrowych, czy farm fotowoltaicznych. No tutaj jesteśmy na Dolnym Śląsku, warto też wspomnieć, bo to jest dla nas też bardzo ważne, istotne. Jesteśmy z tego dumni, że tutaj jest największa ilość elektrowni wodnych, które właśnie obsługuje, które prowadzi grupa Tauron, a konkretnie spółka Tauron Eko, Ekoenergia. Także my, można powiedzieć, mamy cały wachlarz zielonych, zielonych usług, jeżeli chodzi o, o, o moce wytwarzania. Samorządy są również zainteresowane tym, żeby, wiadomo, no one muszą oszczędzać na każdym kroku i szukają pieniędzy i szukają możliwości zejścia z kosztów, które ponoszą, na przykład na oświetlenie drogowe. No tutaj Nasza dedykowana do współpracy z nimi spółka Tauron Nowe Technologie oferuje im też bardzo szeroki pakiet usług, poczynając od badania efektywności energetycznej, audytów energetycznych, aż po montaż w tej chwili już ledowych oświetleń na drogach publicznych, które, które, które oświetlają drogi gminne, wynalazki typu tam na przykład oświetlenie kroczące, które nie, nie świeci się cały czas, tylko wtedy, kiedy pojawi się ruch pod strumieniem światła, włącza się i wyłącza zaraz potem, kiedy już jest niepotrzebne. To jest też efektywność energetyczna i to jest też stawianie na to, żeby jakość naszego klimatu się podnosiła. No, oni mają z tego korzyść zasadniczą, mianowicie no, niższe koszty eksploatacji urządzeń, które, które obsługuje grupa Tauron.
Wspomniał Pan o tej presji instytucji finansowych. Banki wymagają dużego udziału zielonej energetyki, bo wtedy ten pieniądz na finansowanie jest tańszy albo w ogóle jest dekretowany. A proszę powiedzieć z Waszych relacji biznesowych, jak wygląda świadomość leadershipu po stronie biznesu, po stronie przedsiębiorstw, jeżeli chodzi o właścicieli, menadżerów? Oni są optymistami, jeżeli chodzi o zielone rozwiązania?
No, przede wszystkim jest ta świadomość bardzo wysoka i to jest dla nas już bardzo ważna informacja. A czy są optymistami? Jeżeli mamy do czynienia z biznesem ze sfery prywatnej, to wiadomo, że oni będą zawsze zgłaszali, znaczy ta, ta strona, powiedzmy, biznesu zawsze będzie zgłaszała jakieś, jakieś swoje kolejne oczekiwania i nigdy nie osiągniemy w tym takim wspólnym dialogu prowadzonym na poziomie różnych instytucji takiego, takiej sytuacji dla nich optymalnej, bo oni będą cały czas na pewno podnosić kolejne, kolejne kwestie, które ich, które będą pozwalały im produkować taniej, dostarczać usługi taniej i generować tym samym większe, większe zyski. Więc takie, taka, taka rola jest im przypisana. Oni widzą i doceniają na pewno to, co grupy energetyczne robią, to, w jaki sposób się transformują. Bardzo wysoko został przez nich też oceniony projekt N A B E. No, my wiemy, że ze względu na pewne opóźnienia natury legislacyjnej w tej chwili mamy taką chwilę przestoju, ale też jesteśmy optymistami, zresztą nasi partnerzy biznesowi też sobie nie wyobrażają, żeby, żeby no już tak daleko zaawansowany proces miał gdzieś utknąć i nie, nie, nie znaleźć rozwiązania, więc mamy nadzieję, że wtedy, kiedy się znowu pojawią warunki, to znaczy Sejm, Senat wróci do, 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 do swojego normalnego rytmu pracy, będziemy mogli gdzieś pod koniec roku cieszyć się z tego, że Narodowa Agencja Bezpieczeństwa Energetycznego powstała. Dla nas to jest o tyle ważne, że my wtedy pozostaniemy praktycznie w osiemdziesięciu procentach już grupą zieloną, jeżeli chodzi o nasze moce wytwórcze, bo też pozostaniemy przy węglu, jeżeli chodzi o wytwarzanie ciepła systemowego. Tutaj mam na myśli spółkę Tauron Ciepło, która nadal z tego węgla będzie korzystała, ale ona też się zmienia i też się transformuje i też szuka nowych rozwiązań ekologicznych, takich, które będą wpływały korzystnie na nasz, na nasz klimat. Także ja myślę, że docenione jest, doceniane jest przez biznes wszystko to, co dzieje się w ramach tej szeroko pojętej transformacji energetycznej w Polsce. Tu na pierwszej linii frontu obok Ministerstwa Aktywów Państwowych i Ministerstwa Klimatu są właśnie spółki energetyczne. Wykonaliśmy olbrzymi wysiłek. Można porównać dane sprzed kilku lat do tych dzisiejszych. No i jesteśmy tutaj naprawdę na bardzo już zaawansowani, jeżeli chodzi o odnawialne źródła, ale tą naszą taką myślą przewodnią i takim głównym celem to jest to, żeby, żeby prąd przez nas produkowany i dostarczany do klientów końcowych był możliwie jak najtańszy. Oczywiście musimy też myśleć o swoich potrzebach. My jesteśmy spółką, która z, z natury rzeczy, prawda, jako spółka z prawa, prawa handlowego jest zobowiązana, zobligowana do tego, żeby dbać o swoje przychody, żeby działać na korzyść, żeby generować zyski, ale nie wszelkim kosztem, dlatego że mamy świadomość tego, że funkcjonując w ramach tak szerokiego spektrum, spektrum różnych podmiotów, które produkują, świadczą usługi i korzystają z naszych usług, jeżeli chcemy, działamy na rzecz ogólnie pojętego dobrobytu nas wszystkich i zrównoważonego rozwoju, to musimy znaleźć taki punkt, w którym będziemy, będziemy, będzie się nam to opłacało dostarczać prąd, a ten prąd będzie te, też opłacalny, jeżeli chodzi o, o stronę, która te, ten prąd od nas kupuje dla wytwarzania dóbr.
Panie prezesie, życzę kolejnych ciekawych rozmów w kuluarach DISE. Dziękuję za spotkanie.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.